Cześć, tu NINJAGO STUDIOS CF i dzisiaj chcę wam pokazać, co zrobiliście. No po prostu brawa na stojąco. Mega. Mam już 19 subów. Jak dobiję do 20, to zrecenzujemy sobie niedługo zestawik oczywiście Lego Ninjago Atak Cynobru. Dlaczego Atak Cynobru? To powiem jeszcze w tamtym filmiku, w którym będę go recenzować. I też zobaczcie, ten film był tylko 21 godzin temu, a już ma 7 lajków. Jaki postęp robicie na moim kanale? Ten film był dzień temu i też ma już 5 lajków. A ten film był 4 chyba dni temu, tak? Turniej walk pojedynek #1 i ma już 9 lajków. Jak dobijecie do 10 lajków, postaram się też załatwić ten zestaw startowy. Q&A. Zobaczmy, ile to ma wyświetleń. Aż 38 wyświetleń. To też już 18 wyświetleń, 13 wyświetleń, 15, 38, 34, 29, pierwszy Q&A. Ma wyświetleń już naprawdę mega, mega. Mini multipack to już w ogóle 41 wyświetleń.
Tak chyba mniej więcej można na to chyba powiedzieć. I już widzicie, że na przodzie limitem jest.
Naprawdę mega. I jeszcze raz biję brawa. Po prostu tylko bić brawa. Ja nawet nie zauważyłam wczoraj, jak wrzucałam ten filmik, kolejny turniej walki pojedynek #3, to już nawet nie zobaczyłam tego, co się dzieje na moim kanale, że mam już 19 subów. Mega, po prostu dziękuję wszystkim widzom, którzy oglądają moje filmy, komentują je, zostawiają łapki pod moimi filmami w dół czy w górę, w zależności od tego, czy film im się podobał. I tym, którzy subskrybują mój kanał. Naprawdę bardzo się cieszę z tego wszystkiego. No ale już nie będę przedłużać tutaj. Do